Czwarta fala koronawirusa jest już faktem. Coraz więcej przypadków zachorowań, wyższa liczba pacjentów w szpitalach. Rząd deklaruje jednak, że nie będzie przynajmniej na razie żadnych dodatkowych obostrzeń. Z drugiej strony te obowiązujące też nie są przestrzegane w sposób należyty. Jednocześnie cały czas mamy do czynienia ze zbyt niską ilością w pełni zaszczepionych osób. To wszystko ma swoje odzwierciedlenie w oficjalnych statystykach i może wkrótce doprowadzić choćby do zamknięcia szkół, które, jak przyznał minister zdrowia, są dominującym ogniskiem zachorowań. W samej tylko Częstochowie 8 klas z placówek oświatowych już korzysta ze zdalnego nauczania, a ta sytuacja może się pogorszyć i doprowadzić do zamknięcia szkół, co ponownie źle wpłynąć może na uczniów także pod względem psychologicznym.
To będzie znowu taka trudna rzecz do powrotu. Myślę, że to, że wrócili w czerwcu i troszeczkę jakby poczuli kontaktu ze sobą, przyniosło dobry efekt we wrześniu w elemencie powrotu. Jeżeli teraz znowu ich zamkniemy i znowu przez pół roku albo przez cały następny rok nie będą mieli ze sobą kontaktu, to będzie duża tragedia.
Jednocześnie już teraz wielu instytucji, w tym Urząd Miasta, podejmuje wiele działań, by przeciwdziałać negatywnym skutkom zdalnego nauczania.
Przede wszystkim dużo i często robi się teraz zajęć takich z zakresu psychologiczno-pedagogicznych, czyli przygotowujących ich trochę do tej izolacji, do tego, co mogą przeżywać, jak dbać o siebie, na co zwrócić uwagę, bo jak rozmawiam z nauczycielami czy z dyrektorami szkół, to oni często mówią, że takie elementy wprowadzają, dlatego też, żeby troszeczkę ich przygotować.
Jednocześnie nasz ekspert dostrzega kolejne niepokojące zjawisko.
Z punktu widzenia takiego edukacyjnego to część osób, bynajmniej uczniów, tęskni trochę za zdalnym nauczaniem, bo myśli sobie, że to będzie łatwiej, luźniej, ale z drugiej strony, jak z nimi się rozmawia, to tak z punktu widzenia emocjonalnego i takiego budowania swojej własnej wiary w siebie, to pojawiają się elementy, że znowu się boją, że nie będą mieli właśnie kontaktu, nie będą mogli się spotykać, wychodzić razem i spędzać czasu, czyli nie będzie znowu tych elementów grupowych.
Oby czarne scenariusze nie spełniły się i nie doszło do ponownego zamknięcia szkół. Jednak patrząc na to, jak wygląda obecnie sytuacja i jak oceniają ją specjaliści, to zapewne ciężko o optymizm.